Bu! Cześć wszystkim! Pamiętacie mój poprzedni film na temat tego, że kończę z YouTube'em? Dzisiaj jest pierwszy kwiecień, więc wiecie, co to za dzień? Jest to dzień Prima Aprilis, więc tak naprawdę muszę wam powiedzieć, Prima Aprilis, bo się pomylisz. Żartowałem, nigdzie nie odchodzę, zostaję z wami, nic się nie zmienia. Owszem, jest mnie mniej jednak na tych materiałach, jest mniej materiałów. Live'y też pojawiają się tylko i wyłącznie w jeden dzień tygodnia, czyli w środę. Są to na dwóch platformach, na YouTubie i Twitchu, ale muszę wam powiedzieć tylko jedną rzecz. W moim życiu parę rzeczy się pozmieniało, oczywiście jest parę rzeczy, które muszę wam przekazać, jest parę materiałów, które muszę zrobić i oczywiście czekacie cały czas na ten przegląd Discorda. Niestety, no, uwierzcie mi, po części w tamtym filmie mówiłem prawdę. Prawda jest taka, że naprawdę nie mam czasu i naprawdę muszę dużo pracować i naprawdę mam problemy z YouTube'em, ponieważ blokują moje filmy, ale to nie zmienia faktu, że ja będę dalej tam sobie działał, coś będziemy sobie robić, oczywiście będziemy sobie grali, będzie zawsze live w środę, praktycznie zawsze, może chyba, że coś się naprawdę wydarzy takiego, że nie będę mógł robić tego live'u, to wtedy będziecie poinformowani i zmienimy sobie w ogóle formułę i wtedy będzie na przykład na Twitchu tylko, będziemy grali w jakiegoś C S a albo co innego. Sprawa wygląda tak, że po prostu musicie czekać, musicie być cierpliwi i myślę, że no uda się to spiąć kiedyś. Na pewno będzie taka, na pewno przyjdzie taki dzień, że będziemy mogli robić sobie te live'y i te materiały będą się pojawiać na tym kanale. Będę się starał o to, żeby to robić. Aczkolwiek mówię, że to nie będzie łatwe i to nie będzie już teraz now. Wiem, że mam parę materiałów, które na pewno oczekujecie, czyli na pewno Q and A, które miałem nagrać. E, to znaczy Q and A jest nagrane, ale trzeba zmontować, ale prawdopodobnie będę musiał je przerobić, bo wiele rzeczy się tam pozmieniało. E, jest oczywiście przeglądy Discorda. To są naj-, takie priorytetowe rzeczy, które najdłużej będę musiał je montować i, najczę-, i najciężej to zrobić. Uwierzcie mi, nie jest to tak łatwo zmontować, nagrać film, a potem zmontować go, żeby w miarę można było oglądać. Mógłbym wrzucić gołą wersję i nie byłaby tak śmieszna, nie byłoby w tym nic, e, fajnego, tylko po prostu byście mieli moje reakcje na memy. Też przy okazji niepocięte w ogóle, e, rzeczy, jingle, nie jingle, powtórki, nie powtórki. No to wie, sami wiecie, jak to jest. Ale to nie na tym polega, ja chcę wam dawać treści, które są w miarę dobrej jakości. Więc, e, chciałbym takie treści wam przekazywać, żebyście mieli z tego ubaw. Myślę, że postaram się zrobić, e, właśnie te przeglądy w takiej formie, jakiej powinny być, czyli no mam parę, e, pomysłów na to, ale mu-, mówię, musicie mi dać trochę więcej czasu, ja muszę to wszystko pospinać.
Prywatnie, prywatnie mam Saigon, e, zawodowo mam Saigon, no i oraz tutaj na kanale też jest Saigon, bo praktycznie nie robimy w ogóle aktualizacji informacji na temat Pokémon Go, gdzie zawsze to robiłem. E, nie robię tego, e, nie robię też materiałów e, związanych z innymi grami i też z życiem prywatnym, tak jak Q and A ostatnio było, więc w sumie blogów też dawno, jeden blog tylko zrobiłem w sumie, tak, i już drugi nie powstał, to znaczy powstał, ale nie został zmontowany, nie został wycięte parę rzeczy. No mówię, no jest ogrom pracy, nie wiem kiedy to zrobię, ale na pewno zrobię i musicie na to czekać. Na pewno w środę będziemy się zawsze widzieć o osiemnastej, o dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej, ewentualnie dwudziesta druga trzydzieści. Oczywiście zapraszam Was gorąco na Twitch. Na Twitchu zawsze sobie gramy, jest śmiesznie. Kto chce pograć, to też wie-, wiecie dobrze, że nie ma problemu. Chociaż ostatnio Nersi był problem z tobą, bo nie mogliśmy z tobą zagrać, bo była zbyt duża różnica rang. Oczywiście pozdrawiamy gorąco. Tak czy inaczej, e, widzimy się w następnym filmie. Myślę, że już niedługo nagram ten film, a prawdopodobnie to będzie już informacja na temat kwietnia w Pokémon Go i Community Day. Będę chciał to zrobić jeszcze jutro albo dzisiaj. Tak więc podsumowując, dzisiaj jest Prima Aprilis. Zrobiłem wam kawał. Mam nadzieję, że nie wszyscy wzięliście to na, na serio. Wczoraj już mówiłem o tym na live'ie. Dzisiaj po prostu Prima Aprilis, bo się pomylisz. Żartowałem, to był kawał. Nigdzie nie uciekam, jestem cały czas. Z wami się będę widział w następnych filmach lub w następnym live'ie. Więc to tyle, jeżeli chodzi o to, co chciałem wam przekazać. My się widzimy później. Cześć!